Cześć, witam Was serdecznie. To jest Championship, część druga. Jak widzicie, w ostatnim odcinku nie było za dużo Championshipa, bo była tylko jedna rundka. Tak. Była tylko jedna runda, która no była słaba. No wiem, że słaba, ale no bardzo Was przepraszam. Nie chciałem tego zrobić, lecz to się stało. Ale chyba to wygramy. Wygramy to. <laughs> I no, co oni robią? Co oni robią? Dobra, trzeba powoli ich rozwalać. Nie, nie, lecimy, lecimy, lecę, lecę. O, tylko dwa cuby. Bum. O, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Nie, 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 nie. Czemu? Dobra, teraz tylko Sandy nie mogą zabić. Sandy chronimy. Chronimy Sandy. Bum, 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 bum. Bum. Okej, jest dobrze, jest dobrze. Wygraliśmy to. Bardzo ładnie. Szybko, szybko. I jest! Wygraliśmy pierwszą rundę. Tak myślałem, że wygramy tą rundę. I lol, jeszcze questa zrobiłem. <laughs> Nie spodziewałem się tego, że to tak wyjdzie w sklepie. A pakiety tylko. W gwiezdnym sklepie. Co, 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 co? Że... I lol. I kupmy sobie małą skrzyneczkę, dajemy. Nic nie ma, no to zbieramy sobie na mega skrzynkę. Ty, ja nie mogę, ja nie wiedziałem o tym, lol. Dobra, o nie, kiełek. I kto tam był? Sandy, jest źle. Jest bardzo źle. O, łodź. O, murder. To jest Murder Mystery. Przegraliśmy to. I nie, lol. Myślałem, że to wygram. A tam jest Jean. Pijacki. Kurde. Kurde i przegraliśmy to. Nie, no już nie mamy szans. Jak my taką słabą drużynę mamy. Nie, lol. Klepię, klepię, jakoś klepię, już nic nie widzę. Kurde. No, pech.
Wielgaśny pech. Dobra, robię coś takiego. O nie. <laughs> Czemu to się stało? Co, co, co? Gościu go zabił? <clears throat> What? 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 I lol. Nie, tego się nie spodziewałem. Co tu się stało? Gościu, lecz mnie. Ale i tak to przegraliśmy. Oni nie mogą mnie zabić. Więc fajnie. I przegrałem, przegrałem. Dlaczego ja przegrałem? No, przegrałem, bo kurde. Przegraliśmy. Ej, kto ma? Kto ma te cuby? Kto ma te cuby? Kto ma te cuby? Lecimy do niego. Ej, nie, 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 polecę, nie polecę. Nie mam sił. Ale do niego nie polecę. I lol. Kurde, przegraliśmy. No mówię. No kurde, co tu się dzieje? O co tu kama? Gdzie ja nie mogę przegrać? Ale co ja robię? Przecież ja mam jeszcze dwa konta do zrobienia. OMG. O tym to ja zapomniałem. Bierzemy sobie 8-bita. Dajemy. Nie wiem, czy dobry wybór wziąłem, no. Kurczę. Ale tą rundę na pewno Ej, w ogóle na tym poziomie to 8-bit jakoś szybszy jest. Nie zauważyliście? Bo Tara ma tego, zapomniałem. Dobra, jesteśmy na fazie. Ej, lol, co ten Karl robi? Nie, jeśli my to wygramy, to jestem kozak. <clears throat> Dobra, nie zginąłem. Jestem kozak. <clears throat> Tylko że tam Tara. Dobra, robimy to. Klepiemy ich. Kurde, ja sam na tego Karla, serio. Ej, nie, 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 nie kill, nie killnij się, nie killuj się! Please, nie, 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 please, nie. Nie chcę killa. Gościu. O, jaki nubek. Nie, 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 ja szybko do krzaku. Fiu. Okej, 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 okej. Nie, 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 nie. Szybko, resp się. Nie, czemu? Co lol? Ej, zapomniałem o tym. Totalnie o tym zapomniałem.
Totalnie o tym zapomniałem. Kurde, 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 dobra, wiejemy, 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 lol. <clears throat> Ludzie, tu się kampcie. Tu kamp. Tu kamp. A nie, przecież ona może iść, no. Co ja robię? Jest. Drugi winek. Zwycięstwo numer 2. Dobra, jeszcze to.
No dawaj
To lecimy chyba. Dobra, jeszcze jeden winek i mamy mega box. Chyba. Dobra, kurde, przegraliśmy to. Piperka. Kurde, Piperka oni mają. Ej, to niesprawiedliwe. Ej, ej. To jest zawsze wziąć Piperka. Ja sobie biorę chyba Pipera. Ej, nie, ja biorę Piperę. Następną grę biorę Piperę, Piperę, Piperę.
Michael.
Dobra, ja ginę, ja ginę, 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 ginę. Ginekt. Ej, lol, zapomniałem o tym. Ej, fest, wygrywamy to, wygrywamy to. Robimy to. Wina, robimy wina. Ej, nie, jak ona tak daleko postrzeliła? Ej, nie, lol, nie, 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 czemu? Kurde, ona nas zabija. Oni mają kolejne kile, a my mamy. Kurde, kurde, tu jest Piperka, Piperka. Kurde, Pipera, co ty, Przegraliśmy to. Nie mamy szans już. Szans już nie mamy. No mówię. No. Kurde, szans nie mamy. Kurde.
Mam.
Nie mamy. Nie mamy.
Tak? Nie ma.
Kurde. I mają już cały komplecik. Co je? Nie, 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 nie. <laughs> Czemu to się stało? No powiedzcie mi. Czemu ten los <clears throat> mnie spotkał?
Dim, dim, dim,
Biorę Piper. Mówię wam, biorę Piperka.
bam, bam, bam.
Nie no, czasami było, że na jednym koncie przegrywam, na jednym koncie wygrywam.
Dim, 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 bam, bam, bam.
<clears throat> Dobra, gramy. <clears throat> Zaraz kończę i będzie kolejna część. O, dobrze, dobrze. Nie wiedziałem o tym. O, ładnie uderzyłem gościa.
Um,
Ładnie. Ładnie bijemy gościa. Bum. Ładnie kill. Bum. Ładnie. <laughs> Jak ja ich killuję.
<laughs>
Bum. Lecisz. Bum. Ej, co się dzieje? Co się dzieje z tymi killami? Powiedzcie mi. Ja biorę ulta. O nie, nie, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Od
Bęk. Bęk.
Ten też.
Bęk. Bęk.
Wiem sztylet, Michał.
Bęk.
Ten też sztylet.
Bęk. Winek. Bęk. Bęk. I czemu ja ich killuję? To jest śmieszne. Boom, boom. Ej, nie, my to win już mamy. Nie.
Willa.
No, to jest ostatnia właśnie giera. No co? Ej, lol.
Padaj, padaj.
Ej, nie, ja biorę, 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 biorę coś takiego. No i się tutaj kampimy.
O.
Kampimy, kampimy.
M. M. M.
Dobra, to ja już kończę. Nara.